Siemanko widzowie. Poranny poranek. Śnieżek sypie, także radzę wcześniej wychodzić. Jak ktoś ma samochód, trzeba będzie trochę poodśnieżać i tak dalej. Nie jest zimno, jest ciepło, całkiem, całkiem znośna pogoda. Ale to zawsze tak jest, jak, jak pada. No i cóż, cóż, cóż ja mogę się odnieść do tego? Wiecie co, że on mnie rozśmieszył tym? On mnie nawet nie zdenerwował. Ja się nawet tak naprawdę nie wkurwiłem na to, co on zrobił. Bo raz, że dla mnie to jest na rękę nawet, że on pokazał, kurwa, co on potrafi odpierdolić. To wyobraźcie sobie, ile razy musiało być nienagrane to i ja tego nie widziałem, że coś do mnie przychodziło, a, a on to sobie przywłaszczał. Teraz to ja już się nie zdziwię wcale, kompletnie. No i co? Oskarżyciel zmienił się w oskarżonego, bo to teraz naprawdę pokazali, sam pokazał, kurwa, na własne życzenie, jakim trzeba być bezmózgiem nawet, jeżeli chciał sobie przywłaszczyć ten portfel. To kurwa nie powinien tego nagrywać, ale to jest bezmózg. Ja nie dziwię się, że słuchajcie, nie dziwię się, że go trzeba do Choroszczy wysłać, bo to jest kompletny idiota, kurwa. Na, le- na leczenie psychiatryczne, tak? Tak, grubasie, kurwa. Na leczenie trzeba cię wysłać. I to na dłuższy okres czasu, żeby ci tam trochę nafaszerowali tabletkami. To może, kurwa, trochę ci z tej bańki, kurwa, zejdzie, bo na razie to, to co ty odpierdalasz, to już jest po prostu... <laughs> Kurwa, no chłopie, ty jesteś nienormalny, kurwa mać. Ty blać, ty kurwa gruba świnio. Bo ja to mówię, to nie chodzi dla mnie o portfel. To chodzi, że to jest pamiątka od widza. A ty kutasie jebany i tak nie będziesz miał czym go zapchać. Bo widziałem tamten portfel, tylko kurwa kupa papierków, kurwa. I wizytóweczek, kurwa. A w, kiesz- a w portfelu pusto. Bo ja te pieniądze jak mam noszę, to nawet nie w portfelu. Bo taki portfel to bym sobie mógł kupić. Ktoś ci wcisnął, że on sześćset złotych jest wart? Ty jesteś pierdolnięta, co to ze skóry aligatora? Lecz się, człowieku, kurwa, lecz się. Będę jechał po tobie jak po szmacie teraz, zobaczysz, kurwa. Nie chcę cię chuju znać nawet. I kurwa na pewno się dowiesz, co o tobie sądzę, jeszcze ci pokażę filmik. Cwelu jebany, ty kurwa. Złodzieju, kurwa, parszywy. Pff, portfel, kurwa. Chuja dostanę, chuja to ci, kurwa, może ktoś w mordę włożyć. I to strach, bo kurwa można się jakiś kurwa zarazy nabrać od ciebie, kurwa. O, tyle mam do powiedzenia. A live'a i tak zrobię, czy z majorem, czy bez. Tego nie wiem, jak tam major będzie uważał za stosowne. To, to czy z majorem będę robił, czy bez majora, na pewno zrobię. Przynajmniej będę miał okazję przetestować, jak to wyjdzie samemu, żeby nie liczyć na kogoś.
Także mówię, no, sami teraz zobaczyliście, na filmie jest u, u Majora, jak bodajże na ostatnim albo na teraz, nie wiem, czy coś wrzucił, bodajże na ostatnim. Jak to Krzysio, kurwa, pomysłowy Dobromir jest. Jak pięknie to zgrał na kamerze. Naprawdę, Krzysiek, <clears throat> kurwa, naprawdę ty mnie rozbawiłeś tą sytuacją, wiesz? Bo ja ci teraz, kurwa, pokażę mamonę niedługo i powiem, kurwa, to samo. Chuja dostaniesz. O, przyjacielu, kurwa, <laughs> kurwa, tylko już nie mój. I nic mi nie zrobisz, kurwa, bo to są moje pieniądze. A w ogóle to, kurwa, chłopie, zrobiłeś, przywłaszczyłeś czyjeś mienie, kurwa. To jest karalne. Kurwa, tumanie. Kurwa, bekniesz za to i to grubo. Zobaczysz. Będziesz tak jechany teraz, kurwa, przeze mnie na każdym filmie, ale to na każdym. Wszystko będą o tobie wiedzieć. Wszystko, kurwa, wszyściutko. Od A do Z. Od A do Z się dowiedzą. Wszystko. Kurwa, jaki jesteś naprawdę, co robisz z rzeczami, jak i co i dlaczego. Wszystko będą wiedzieć. I kurwa, na pewno będą do ciebie telefony urywać się, ale mam wyjebane na to, wiesz? Bo mam cię w piździe, kurwa, ty gruba świnio. Na razie, widzowie, będzie live na pewno. Jeszcze dzisiaj jakiś materiał też nagram. Siemanko.